Czy wiesz, że Biblia została napisana tak, żebyś się potykał? Mało kto wie, że autorzy Biblii hebrajskiej specjalnie utrudniali czytanie tekstu. W hebrajskim masz powtórzenia, urwane myśli, luki w narracji i dziwne konstrukcje zdań. I to nie jest błąd, to jest zabieg literacki. Tekst ma sprawić, że się zatrzymasz, że coś ci nie pasuje, że wrócisz i zapytasz: dlaczego? Biblia hebrajska nie została napisana, żebyś ją szybko przeczytał i miał święty spokój. Została napisana, żebyś się o nią potknął. Żebyś musiał myśleć, pytać, dyskutować, a czasem nawet się wkurzyć. W tradycji hebrajskiej dobry tekst to nie taki, który wszystko wyjaśnia, ale taki, który otwiera rozmowę. Dlatego Biblia nie daje gotowych odpowiedzi na każde pytanie. Ona zaprasza do relacji z Bogiem, a nie do zaliczenia lektury. Jeśli Biblia czasem cię zatrzymuje albo dezorientuje, to znaczy, że czytasz ją dokładnie tak, jak chcieli jej autorzy.